Wyprowadzam psy zawodowo i mam stałą klientkę, starszą panią o imieniu Ruta, której Golden Retrievera Baileya wyprowadzam w każdy poniedziałek, środę i piątek. W zeszłym miesiącu Ruty nie było przy drzwiach, gdy przybyłem. Użyłem klucza, by wziąć Baileya, myśląc, że Ruta drzemie. Ale Bailey nie chciał opuścić sypialni Ruty. Znalazłem ją na podłodze nieprzytomną. Zadzwoniłem pod numer alarmowy. W szpitalu lekarz powiedział mi, że Ruta miała udar. Leżała na podłodze przez 6 godzin, zanim ją znalazłem. Nie miała rodziny, żadnych kontaktów alarmowych. Tylko ja i Bailey. Szpital chciał oddać Baileya do schroniska. Powiedziałem absolutnie nie. Zabrałem Baileya do domu, odwiedzałem Rutę codziennie. Była w śpiączce przez 3 tygodnie. Lekarze mówili, że nawet jeśli się obudzi, prawdopodobnie będzie miała poważne uszkodzenie mózgu. Wciąż przyprowadzałem Baileya do szpitala, chociaż zwierzęta nie były oficjalnie dozwolone. Przemytem go przez boczne wejście. Pewnego popołudnia położyłem Baileya obok łóżka Ruty. Czytałem jej, jak sugerowały pielęgniarki. Nagle Bailey zaczął lizać jej dłoń. Palce Ruty się poruszyły. Potem otworzyła oczy. Spojrzała na Baileya i wyszeptała jego imię. Lekarze nazwali to cudem. Ruta wyzdrowiała prawie całkowicie. Powiedziała mi później, że słyszała Baileya w swoich snach i podążyła za jego szczekaniem z powrotem do świadomości. Uczyniła mnie ojcem chrzestnym Baileya i umieściła mnie w swoim testamencie. Nie dla pieniędzy, z miłości.